Dostanie też odpowiedź, tutaj mówię nie tylko rodzicu, ale właśnie dziecku, dlaczego ono jest takie, a nie inne, to ta praca już potem idzie <laughs> łatwiej, tak, bo ja dostając diagnozę poczułam ulgę i na ten moment ja jestem sobie sama w stanie odpowiedzieć na moje potrzeby sensoryczne, na moje potrzeby społeczne. To nie jest tak, że my jesteśmy kompletnie nieświadomi społecznie, no my czujemy, że ktoś się na nas gapi, że ktoś nas ocenia.
Mhm.
Taki luz to by było do, dobre zalecenie, po prostu jakby, żeby sobie odpuścić i przestać oceniać wszystkich dookoła.
No bo chyba takie popularne stwierdzenie to jest takie, ale ona jest dziwna.
Mhm.
Mhm.
To jest taka norma, mam wrażenie, nie? Jeżeli chodzi o spektrum, gdzieś osobę spektrum, ona jest taka dziwna.
U osób w spektrum ten procent samobójstw jest ogromny. Więc jeżeli ktoś dorasta w poczuciu, że jest inny, dziwny, że ludzie się śmieją, komentują, to są też często osoby, które doświadczają prześladowań rówieśniczych, no to no gdzieś tam to ryzyko samobójstwa wzrasta w tym momencie, więc tak, samookaleczenie.
Na pewno samookaleczanie.